Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w dwudziestą ósmą niedzielę zwykłą w ciągu roku liturgicznego. I dziś cała liturgia Słowa Bożego zachęca nas do wdzięczności. Najpierw wdzięczności Panu Bogu, a później wdzięczności drugiemu człowiekowi. Ale my oczywiście zatrzymamy się na słowach Ewangelii według świętego Łukasza, w której to Pan Jezus uzdrawia dziesięciu trędowatych. Co jest ważne, że uzdrawia je w ta-, uzdrawia ich w taki sposób, że nie dotyka, nie modli się nad nimi, tylko każe udać się im do e, arcykapłanów, aby złożyli ofiarę. Tak właśnie się działo w tradycji żydowskiej, że jeśli ktoś został uzdrowiony z trądu, miał iść do arcykapłanów, złożyć odpowiednią ofiarę. No i oczywiście ci trędowaci poszli, bo znali y, oczywiście postępowanie prawa żydowskiego. Ale co jest piękne, to właśnie, że w trak-, w trakcie tej drogi do arcykapłanów zostali uzdrowieni. Ale co jest znowu niepięknego w tym fragmencie Ewangelii, to ich zachowanie. Na dziesięciu trędowatych przyszedł tylko jeden, jak się później okazuje, poganin, Samarytanin, cudzoziemiec, aby złożyć Bogu dziękczynienie za oczyszczenie. Złożyć Bogu dziękczynienie za to, że go uzdrowił z trądu, choroby, która była chorobą wykluczenia społecznego. Zobaczcie, kochani, że piękny jest ten fragment Ewangelii, uczący tego, że nie zawsze ci, którzy są blisko Pana Jezusa, potrafią dziękować. Ale czasami jest tak, że właśnie może ci, którym nam się wydaje, że nie są przy Bogu, dziękują bardziej Bogu niż my, którzy przy Panu Bogu jesteśmy. Spróbujmy podjąć taką refleksję dzisiaj, w tą dwudziestą ósmą niedzielę. Czy ja potrafię dziękować Panu Bogu? Czy jestem wdzięczny Chrystusowi za dar ofiary eucharystycznej, za krzyż, za sakramenty? Czy jestem również wdzięczny drugiemu człowiekowi za to, co od niego otrzymuję? Kochani, dziś liturgia Słowa zachęca nas do wdzięczności. Pytajmy o tą wdzięczność, a jeśli jej brakuje, to prośmy Boga, abyśmy byli wdzięczni najpierw Jemu samemu, a później drugiemu człowiekowi. Dobrej niedzieli, niech was Pan Bóg błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem. Pozdrawiam.